Dobry wieczór. Dobry wieczór, dobry na wieczór. Po całym tym tygodniu nagrywam w końcu, ale takim właśnie też z poczuciem obowiązku, bo, bo, bo jutro sobota rano i pewnie może ktoś wstanie wcześniej i będzie chciał posłuchać. Propozycji na śniadanie na sobotę wam nie dam, bo wszyscy śpią, kurczę, w sobotę, proszę was. Kto w sobotę wstaje rano, żeby śniadanie zrobić? Znaczy może ktoś zakochany, ale... <clears throat> Nie, ale tak poważnie, no, no co? Propozycje śniadaniowe będą tylko w tygodniu. Eee, no, nagrywam z obowiązku, dlatego że jestem znowu wywalony po prostu jak... O Jezus, jak Trabant po rajdzie Paryż-Dakar, naprawdę. Strasznie dużo nam dają tej wiedzy. E, strasznie dużo nam tłoczą do głowy. Znaczy bardzo sukces... Powiem tak, że bardzo robią to sprawnie. Bardzo dobrze to robią. To znaczy trenerów, których mamy, trenerka... E, co z tymi tak rękami uciekam? E, a, bo się wystraszyłem. E, trenerka, która, która nas trenuje, jest, jest osobą, no, jest trenerką, no, jest bardzo profesjonalna i właśnie tak ma ten program przygotowany w taki fajny sposób, że no jest intensywnie, jest strasznie intensywnie, ale jest tako jakoś tak bardzo fajnie po to poukładane, że jedno na drugie się nakłada i, i tak człowiek ma wrażenie, że pochłania. Będę ziewać, będę, no już nawet mówiłem wczoraj, nie, nie przepraszam nawet za to. I ta wiedza się jakoś tak ładnie na siebie nakłada i tak wszystko ewoluuje we właściwym kierunku, tak bym powiedział. Kochani, śniadanko jutro, zróbcie sobie jakieś jajka albo coś tam, no. Od poniedziałku znowu będzie, będę wymyślał jakieś takie specjal-, specjalności tanie, szybkie, eleganckie. E, natomiast e, nadal nie mam, e, do dzisiaj, do dzisiejszego dnia nie mam e, żadnych propozycji z Państwa strony na temat tego, o czym mam jutro gotować. W związku z czym e, wybiorę sobie znowu coś swojego i będę Państwu gotował jutro coś swojego. Już mam kilka pomysłów. Ja tam, ja tam zawsze sobie pomysły znajdę. No. Mm, czy coś się dzisiaj wydarzyło specjalnego na świecie? Chyba nie. Chyba nie. A nie, znaczy nie, no z takich rzeczy, które, które mnie się rzuciły w uszy właściwie, nie w oczy, tylko w uszy, to to, że bo ja słucham niemieckiego radia e, na uszach, mam niemieckie radio, jak gdzieś idę albo jadę. I dzisiaj jak wracałem do domu z pracy, to, to właśnie w uszach mi dźwięczało niemieckie radio mówiące o tym, że w Polsce na, narastają niepokoje społeczne związane z, z e, inwigilowaniem e, środzie, środowisk dziennikarskich. Kurwa, skąd oni mają takie wiadomości? Czemu to powielają? Nie mam zielonego pojęcia. Naprawdę tak jest? To napiszcie mi pod post, bo ja jestem wyrwany. Ja w Polsce nie byłem już kilka lat. Może czegoś nie wiem, to, to mi napiszcie, jak to jest. No ale mi się wydaje, że to jest bzdura z tego, co ja czytam sobie w internecie. No może czytam niewłaściwe strony, nie wiem.
Nie wiem. No pies ma nadal sraczkę, no. Kurczę, nie wiem z czego, naprawdę. Powiem ci, że, powiem wam, że zaczynam się martwić, bo on ma takie napady, że on czasami właśnie ma, bo coś zeżre w krzakach, jak tam gdzieś w parku idziemy, to on wpierdoli, jak widzi gdzieś kość czy coś, to on je takie rzeczy. Le. Ale to zazwyczaj no, nigdy po pierwsze mu nie szkodziło, a jeżeli już, to jakoś tak na pół dnia, góra dzień, a tu już trzeci dzień, prawda, trwa sraka. No chyba, że on się po prostu starzeje, no. Ja też już nie mogę wypić tyle co kiedyś, więc też wychodzę z założenia, że się starzeje. Może coś w tym jest. Zobaczymy jutro. Znaczy, generalnie jest tak, żeby nie było, że pieska zaniedbuję. Generalnie jest tak, że piesio, e, piesio ma się dobrze. Piesio i ze mną dzisiaj w piłę grał. Znaczy w sensie ja mu kopałem, on ją łapał, bo on lubi piłę, bawić się piłą. Piłką w sensie, no, piła. E, no ale jak idziemy na spacerek, to, no to ma biegunkę nam. Lata, biega, cieszy się, teraz śpi. Zobaczymy jutro. Zobaczymy starzy jutro, starzy moi kochani. No żeby nie było, że was miśkami nazywam, bo tam ktoś protestował ostatnio, że miśki, miśki won. No, ja lubię miśki. Misie lubią dzieci, a dzieci lubią misie. No, powiem wam jeszcze jedną rzecz. Naprawdę jestem zaskoczony, jestem w niebo wzięty i jestem w ogóle wow. W ciągu tygodnia ostatniego ilość subskrybentów skoczyła mi z dwustu na sześćset pięćdziesiąt. Jak, kiedy, co, nawet nie chcę pytać. Ale cieszy mnie to, że jest, że, że, że ci subskrybenci po prostu przybyli w takiej ilości ponad czterysta. Czy prawie czterysta. Kurczę, dziękuję wam, naprawdę wam dziękuję. To są takie rzeczy, które powodują, że faktycznie nawet jak jestem cholernie zmęczony, to postanawiam sobie, że przynajmniej te pięć dziesięć minut pogadam przed kamerką, poopowiadam jakieś tam rzeczy, coś tam, bo, bo mam tą świadomość, że, że istnieje grupa ludzi, która czeka na to, żebym coś nagrał i wpuścił do sieci. I to jest fajne, chociaż wiem, że nie zawsze mówię mądrze i... E, znaczy mądrze to może mówię zawsze, natomiast nie zawsze mówię na temat. <laughs> Nie zawsze mówię na temat, e, może nie zawsze robię takie materiały, jakbyście chcieli, może e, często się zdarza, że, że obiecuję coś, czego potem nie dotrzymuję. Taki jestem. Że ziewam albo klaskam. Ania Grabowska, specjalnie dla ciebie dedykacja. Tak, wiesz, że ja cię kocham. Ja cię kocham mentalnie strasznie, dlatego ci zaklaskam. No takie, takie, takie cyniczne z mojej strony jest troszkę. No, Gabi się rozkręca w gotowaniu strasznie.
E, także Gabi znajdziecie w ogóle u mnie po, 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 po linki do Gabi. Ga- gotująca Gabi, moja przyjaciółka serdeczna. Zaczęła gotować na nowo. Gotowała kiedyś, nagrywała wideobloga gotującego, bardzo ładnego zresztą. Po czym po dwóch czy trzech odcinkach przestała. Na rok się jej wstrzymało i znowu teraz zaczęła. Bardzo fajnie, że zaczęła, bo to jest fajna forma terapii tak naprawdę. A Gabi z tego co, co wiem, nie będę zdradzał szczegółów, Gabi jest osobą lekko zestresowaną życiowo. W związku z czym to, co teraz robi, jest po prostu rewelacyjne i ma to niesamowity wpływ zarówno na nią, jak i na jej rodzinę, czyli jej przeuroczą córkę i jeszcze bardziej przeuroczego męża. Chociaż nie wiem w sumie, kto jest bardziej przeuroczy, córka czy mąż. Męża, mę, męża poznałem, a córki nie poznałem jeszcze. No nie miałem okazji, bo córeczka jeszcze młoda strasznie jest. A mnie w Polsce już nie było kilka lat. Ale Gabi, przyjadę do ciebie na wódkę, wiesz o tym, że do Poznania się chcę przeprowadzić, tam gdzie mieszkasz też. Będziemy się widzieć. No, Ania Grabowska, e, ogórkowa. Ogórkowa mnie rozpierdzieliła. Ja chcę twój przepis na ogórkową, ale nie pisz go gdzieś tam oficjalnie, żeby nikt nie widział. To ma być nasza tajemnica. No, zupa, zupa, e, zupa paprykowa cioci Kasi, to to już w ogóle, nie? Chociaż ja tam nie przepadam za, za ostrymi rzeczami, ale w sumie bym zaserwował. Czemu nie? Czemu nie? Dlaczegoż by nie? No, a i właśnie, wracając do tego mojego szkolenia i do tych moich rzeczy, które się dzieją w moim życiu. No, szkolenie jest, kurczę, powiem wam, ostre. Robią nam, robią nam takie, takie pranie mózgu, nie, nie, nie chcę, żeby to zabrzmiało źle, bo to nie jest negatywne, broń Boże, ale jest pranie mózgu takie właśnie tłoczenie ogromnej ilości informacji. Ale też niektóre informacje są bardzo ciekawe, bo na przykład dzisiaj się dowiedziałem e, o tym, że e, Birmingham jako, w Birmingham jako mieście jest sześćset parków. sześćset parków, równa liczba, sześć zero zero. Jest sześćset parków w, sam, w całym mieście Birmingham. Ja znam cztery. Gdzie jest pozostałe pięćset dziewięćdziesiąt sześć? Znaczy, słuchajcie, ja nie, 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 absolutnie nie, nie, nie powątpiewam w to, że tak jest. Tylko kurczę, sześćset parków. No to, to miasto jest chyba większe niż ja myślałem, niż wiem. Chociaż powiem wam szczerze, że mieszkam już w tym mieście, znaczy teraz, y, może inaczej, moja historia jest skomplikowana. Dobra, teraz mieszkam krótko, wcześniej mieszkam dłużej. Blablabla. Znając Birmingham na tyle, na ile znam, to powiem wam, że nie przejechałem, nie przejechałem i nie byłem w, w sensie przejazdem w większej części miasta. Naprawdę, miasto jest bardzo rozległe. No. Także ja na razie jestem na etapie martwienia się o piesa, a jutro będę gotował. I właśnie mówię, nie zapowiadam dzisiaj, bo jeszcze nie wiem, co wybiorę, ale jutro będę gotował, w takim razie swoją jakąś własną kulinarną przygodę zrobię. Skoro nie ma podpowiedzi i niczego nie chcecie się dowiedzieć, no to się dowiecie na siłę, no. Co, co mi tam.
Um, hmm, hmm, i chyba tyle. E, post komentum jutro, wszystko jutro, wszystko, naprawdę wszystko jutro, kochani, przepraszam, ale wszystko jutro. Wszystko jutro i w niedzielę, bo mój mózg, e, no, ja mózgu już nie mam, mój mózg jest gdzieś tam zapakowany w jakąś torebkę plastikową z, z takim zipem zamykającym, po prostu nie mam, nie mam, nie mam mózgu. Niech to zostanie. Dzisiaj, dzisiaj wrzuciłem dwa filmy, ale no właśnie to tak to była akcja od, od odmurzania się. No i wrzuciłem jeden film właśnie jak z pracy wracam dzisiaj i drugi wróciłem, to tak skompilowałem, skompilowałem sobie, bo zacząłem używać programu i się go uczę, więc to są moje takie lekcje. I drugi filmik wrzuciłem o tym, jak kąpię piesia. Widziałem, że się podobało, super. Dobra, kochani, e, ja mykam spać, naprawdę, mykam spać, chociaż jest piątek, powinienem balować na imprezie, być gdzieś zapity i leżeć gdzieś pod kaloryferem. Nie, nie, nic z tych rzeczy dzisiaj, absolutnie nie, jutro pewnie, nie, jutro też nie. Odpuszczam sobie w ogóle ten weekend imprezowy. No chyba że Ania z Krzysiem przyjdą, ale to uwierzcie mi, naprawdę przyjdą tylko tutaj, napierdzielimy się, ja idę spać, a oni niech se idą gdzie chcą. Nie, nie, żadnych imprez, żadnych, zapomnijcie, nie. Nie, nie w tym stanie mentalnym, w którym jestem. No. Kocham was. Wy mnie też, ja wiem, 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 wiem. Dobra. Nie róbmy się na gejka. Poleciałem, co? No. Dobrze, że jeszcze tak gremium nie ma takiego szerokiego, że tam z L G B T, czyli z L G B T, nie będą zaraz atakować pozwami sądowymi. Może nie. Chociaż nie wiem. Ale chętnie bym się z nimi spotkał. Wiecie co, ja już zaczynam pieprzyć. Nie. Wycofajcie wszystko, co mówiłem ostatnie pięćdziesiąt parę sekund. Stów, wycofajcie z mózgu, odrzućcie to. Nie, nie, jestem zmęczony. Dobra, kochani, widzimy się jutro. Jutro gotowanko. Jutro wam zapodam gotowanko. E, bo, I będę nagrywać i w sobotę, i w niedzielę, także, także się jeszcze zobaczymy. Przepraszam, potwornie, wa-, przepraszam was najmocniej za to, za to ziewanie. No tak, mam, że ziewam. No i zaczniemy od tego jutrzejszego gotowania, potem się zobaczy. Dobrze? No. Trzymajcie się, śpijcie dobrze, bawcie się dobrze w ogóle, bo jest piątek. No, a ja idę nyny. Idę nyny, ewidentnie idę wyłączyć mózg z kontaktu i po prostu nie ma mnie. Dobra? No. A wy się trzymajcie.